Moi drodzy, następna porcja buraków, ponieważ wszystkie buraki wykupiliście, cały sok, cały barszcz poszedł do Was, więc jeszcze mamy tych buraków może na dwa razy, może na trzy razy.
Na trzy.
Następna porcja jest, trochę musi dla nas zostać. Co zrobić z odpadami buraków? Starte buraki, ugotowane. Część oczywiście poszła na kompost, ale ostatnio zrobiłem kotlety i wyszły rewelacyjne. Teraz chcę to powtórzyć i pokazać Wam. Co jest potrzebne? Oczywiście starte buraki, cebulka, której ostatnio nie dałem do kotletów, ale i tak były wspaniałe, jajka, przyprawy dam bazylia, majeranek, chili, pieprz mielony i cacyki tradycyjnie. Do tego jeszcze len i bułka tarta. Najpierw trzeba odcisnąć buraki z soku. I sprawa jest banalnie prosta. Robię jedne kotleciki z chili, a drugie dla babć bez chili, czyli takie łagodne. I teraz wszystko, co mamy, dajemy do tych kotletów. Czyli cebulka. Cebulka do jednego, cebulka do drugiego, jajeczka. Teraz len, czyli siemię lniane zmielone. Tak. Sól. Wszystko oczywiście na oko. Nie ma tutaj jakichś proporcji.
Tylko nie za dużo.
Nie, ta sól jest delikatna.
Bo jeszcze dajesz...
A ostatnio były mało słone.
Aha.
I teraz jeszcze cacyki.
Cacyki nie są obowiązkowe, bo ktoś może nie mieć, czyli takie przyprawy ulubione.
Nie, nie. Znaczy w ogóle takie przyprawy, jakie lubicie. No, wszystko można tutaj dać. Tak. Bazylia. Bazylia jest, jest nasza.
Bazylia wymaga pocięcia, wiesz?
Będą takie grubsze kawałki wyczuwalne. Majeranek.
Buraczki lubią się.
Do wszystkiego, do wszystkiego ten majeranek idzie. Tak, i teraz do jednego cacyki. Znaczy, przepraszam, papryka, papryczka chili.
Pieprz. Aha.
A do drugiego odrobina pieprzu. Dobrze. I co teraz?
To teraz to, co kotlety lubią najbardziej, czyli wyrabianie.
Trzeba to wymieszać. Czyli ręką, tak?
Tak, koniecznie.
Ja tego nie lubię robić, ale dobra. Ale dobrze.
Koniecznie. Sekret dobrych kotletów każdego rodzaju to jest dobre wymieszanie, czyli wyrobienie tej masy.
Naprawdę to jest tak banalne danie, a jednocześnie tak smaczne te kotlety są, że byłem pod wrażeniem.
Ale pyszne.
A tak zrobiłem na próbę od niechcenia
I wyszło.
i wyszło świetnie.
Bo buraczki mają też smak, dlatego że według naszego przepisu w barszczu one nie są wygotowane. I mają dalej właśnie ten smak.
I jeszcze zapomniałem o jednym ważnym składniku, mianowicie o czosnku. To jest podstawa naszej kuchni. Więc do tej wersji bogatszej dla nas i ostrej dodam jeszcze trzy ząbki czosnku. Masa na kotlety buraczane gotowa. Ona sobie troszeczkę poleżała, w tym czasie gotowały się ziemniaczki na nasz obiad. I teraz sprawa bardzo prosta. Formujemy kotleciki, w zależności jakie duże chcemy mieć. Tak. W bułeczce tartej. O. I na bok. I tak, żeby na patelnię się zmieściły.
No i smacznego.
No i smacznego. Degustacja wprawdzie niepotrzebna, aczkolwiek zobaczymy, bo wtedy tak.
Zobaczymy, bo wtedy nie dostałeś, nie dałeś cebuli i inne przyprawy.
I czosnku nie dałem, teraz dołożyłem czosnek.
Tak.
Co jest fajne w takich kotletach? Mianowicie to, że można je zamrozić, narobić dużo takich kotlecików, zamrozić i jak się ma ochotę, to odmrozić, odgrzać.
Bardzo smaczne.
Mm.
Mamy taki klasyczny obiad, ziemniaki, kotlet i surówka. Ja mam z kapusty pekińskiej, a Krzyś oczywiście z kiszonej.
Kiszona.
Mm.
Mm, świetne są.
Bardzo dobrze doprawione, usmażone. Więc nieraz się zastanawiamy właśnie i wy też, kochani, co zrobić z burakami po, po zakwasie, co zrobić z burakami po kiszeniu buraków. No to to już żeśmy kiedyś proponowali, co zrobić. Natomiast jeżeli robimy barszcz i zostają buraki, ale niech one nie będą takie wygotowane, bo wtedy nie mają takiego smaku, a te mają smak nadal buraczków jeszcze, nie?
Mhm.
To można właśnie wykorzystać do zrobienia takich kotlecików, które są naprawdę bardzo pyszne i serdecznie Wam ten przepis polecamy.
No i oczywiście bardzo serdecznie Wam polecamy ziemniaki od naszego sąsiada. Są genialne.
Pawła, ale nie pamiętam, jaka to jest odmiana.
Też nie.
Mówiłam, ale...
Dał, dał dwie odmiany nam.
Tak, ale to jest teraz, dzisiaj jemy tą, tę drugą. No nic, napiszemy w opisie.
Mhm. Kotlety są super.
Mhm.
Bardzo serdecznie Wam polecamy.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.